Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Ursus C trzysta trzydzieści DeAgostini. Dziś kolejne numery trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. I z tego co widzicie, to szło drążek kierowniczy, połówka, połówka układu kierowniczego, czyli nie wiem jak to nazwać nawet, korpus, nie wiem, układu kierowniczego, butla powietrza, stopień i coś jeszcze? A i tu jeszcze regulator ciśnienia. Regulator ciśnienia, proszę bardzo. I jedziemy po kolei sobie wszystkie. O, mamy trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. Czy on tu mi tu dieselek. Tutaj takie coś. Tutaj Daria. Tutaj takie coś. Tu jakieś węgierskie chyba. Widzę, że węgierska flaga. Tu są zdjęcia, proszę bardzo, konkretne. No też widziałem te zdjęcia chyba. Takie. No i tutaj mamy... A, przepraszam, jeszcze, jeszcze, jeszcze ten. Tutaj zwolnica. Lewa cała jest, no, widać, o proszę bardzo. Jest skręcona, tutaj już jest wszystko cały skręcone. A tu się... Gdzie to jeszcze to było? To zwolnica jeszcze dodatkowo była. Tutaj to mamy. Tu mamy Ruska. Idź pan w chuj. Chociaż nie, to nie jest Rusek chyba. Jums. To jest Białorusin, nie? A to jeden chuj, po jednych pieniądzach to skurwysyn był. No, a tu mamy o właśnie to. Połówka, układ kierowniczy. I marzenie, marzenie ściętej głowy. Proszę bardzo. Tutaj mamy, o, a to co to jest? Radziecki weteran. Kurwa, gówno zasrane. Radzieckie, kurwa. No, jakieś badziewie. O, patrzcie tu, Ursusik. trzysta trzydzieści. No, a tu mamy butlę. Jak to wygląda? Czemu tak skacze tutaj, nie wiem, kurwa. Gówno zasrane. Tu case. Amerykanin z brytyjskim akcentem. Fajny, podoba mi się. David Brown. Czy David Brown? Nie, to jak to się wypowiada, to nie powiem, bo nie. Tutaj kabina jest ciekawa.
To te dwadzieścia, to te trzydziestki, te dwadzieścia osiem, te okrągłe są te, ta, ta szyba taka jest półokrągła. U mnie w trzydziestce mojej też była taka szyba półokrągła. No i tu mamy tą, ten podest. Jakieś tam rurki pierdolę. A dobra, a na następnym numerze mam <gasps> następny numer, proszę bardzo. Idzie błotnik sztuk raz, lewy. Lewy tylny błotnik, czyli będzie tu już błotniczek. O, to człowieku, będzie błotnik, będzie impreza. Tak to wygląda. Mój syn mówi, że trzeba się traktorem dzielić. I to jest mój niby traktor, ale trzeba traktorem się dzielić. Tata musi się dzielić traktorem. <laughs> A jego, o, jego tam jest. Proszę bardzo, sześćdziesiąt. sześćdziesiąt z, z przyczepą. Człowieku. To cały czas jeździ. To kursuje non stop. No, dobra. Tak to wygląda. Pozdrawiam i trzymajcie się do następnego odcinka. Hej.